Witam, witam! Z tej strony Olastina.pl i dzisiaj będziemy budowali domek, tylko musimy uzbierać najpierw materiałki, więc zapraszam do oglądania. Więc idziemy, siekierkę musimy wziąć i pójdziemy po kamień. Nie po kamień, tylko po drewno, co ja gadam, idziemy na spawn. Enderman tu biega. Najgorzej, że już jest noc. No, ale pod EC mam broń schowaną, więc weźmy, schowajmy, weźmy sobie broń. Idziemy na survival. I wyjdźmy poza działkę, poza żółty teren. Oczywiście szkielet jest. Okej. No i zbierajmy drzewo. Schował się. Co za... Kości nam się przydadzą, super. Mamy, zbierajmy drzewo. Jak widzicie, fajnie się ścina drzewo. Wystarczy dolny pień skopać. Myślę, że gdzieś tak z 3-4 staki nam mogą starczyć. A, mamy jagody, nam się przydadzą te jagody w obronę jakoś tam. Może nie będzie na obronę, ale coś tam się z nich zrobi.
Ach ty wredny zombiaku. Będziesz mnie tu tłukł. O. Ścinamy cały czas. Tu chyba jeszcze szkielet gdzieś jest. Dobra, już go nie ma. Cały czas zbieramy nasze jedzonko, więc dobrze, że uzbieraliśmy, bo już potrzebujemy jedzenia. Zombiak na sklepie. Uderzyłam się. Dobra, no to lecimy z kopaniem. O, bo drewno nam się przyda, co nie? Mamy jeden stak dopiero. O, już do nas zombie leci już. Cierpliwe te zombiaki są, mówię. Pajączek. Pajączek się nam przydasz. O, może nic nam da. O, tak, dał nam nic. Mamy już dwa staki, więc tak. Staki się przydadzą. No, potrzebujemy więcej drzewa, więc no. Świerkowe to są jedno z moich ulubionych drzew. Mają fajny potem kolor desek czy drewna, więc już mamy trzy staki wyżej. A tego potrzebujemy naprawdę dużo staków, więc No i znowu szkielet nie bije. Sio. Ej, sio. To mnie tu tłuczesz. Gnomie jeden. No. O. 3 staki mamy. Zaraz będzie czwarty stak. Sio. Oberwiesz od drzewa? Ha, oberwał. Mamy 4 staki. A ja myślę, że zrobimy tyle staków, ile to będzie, żeby było pełno. Oczywiście creeper, creeper, creeper. Aj, wysadził. No. Mhm. Sio, sio, sio. O, wysadził drugiego creepera. Nic. Kurcza, sio. Już się dzień pojawia. Udało się creepera zabić, żeby nam... Mhm. Nie wysadził nic. Więc... O. Kolejny szkielet, no. Jest za dużo czasu, ale fajnie, że są. 21 dopiero. Co tam robi ten blok trawy? Nie wiem. Dziwnie. To ktoś był widocznie i tam sobie postawił.
Dobra. Jeszcze jeden stack i możemy iść na działkę robić domek. Dom. Lepiej mieć taki zapas drewna niż nie mieć wcale. Czy nie mam racji? No raczej mam rację. Dobra, mamy już, możemy iść pod PH do domu. Czyli nam tu ogródek rośnie, nam tu rośnie, no. I co? Zacznijmy od domu, czyli dom zrobimy tutaj gdzieś mniej więcej. Będzie wejście do domu. To gdzieś tutaj postawimy wejście do domu. Czyli zaczniemy gdzieś stąd budowę. Raz, dwa, naszli 3, 4, 5. Czyli tu będzie początek ściany. Robimy taki róg. Chociaż nie podoba mi się. Zetnijmy to i to. Ja dużego domu nie potrzebuję, więc raz, dwa, trzy, cztery. I tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu będzie jedna ścianka, czyli jedno okienko stało. I raz, dwa, trzy, cztery. I raz, trzy, cztery, pięć. Tu będzie pustka albo okno, a tu pustka nie wiem, bo nie, tu będą drzwi. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, cztery, pięć. I tu okno.
I dalej zakręcamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okno, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, trzy, cztery, pięć. I tu nic już nie będzie. Okno, okno i zakręcamy. Taki prostokąt robimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, pięć. No i teraz robimy sobie o, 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 o. W chwili obecności się tak prezentuje. Moglibyśmy jeszcze zrobić sobie tak, ale wtedy, jak widzicie, okno, zobaczymy, jak będzie teraz wyglądało. No, zróbmy tak, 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 tak zrobimy, tak będzie fajnie wyglądało. Czy ja dużego domu nie potrzebuję, bo nie potrzebuję. Po co mi taki duży dom? Tu zrobimy ścianę zwykłą, żeby nie było w ogóle okna. I tu, tu. No i tu muszą być drzwi, więc O. Ale żeby było ładniej, to zrobimy tutaj cięcie. I zrobimy z tego schody. Więc o, i tak będzie wyglądało. Do tego jeszcze drzwi. A, tak się robi drzwi. Więc o, i mamy drzwi, jak widzicie, pustki, a my możemy jeszcze sobie tutaj w miarę dodać jakieś urozmaicenie, żeby to fajnie wyglądało. Craft. Włazę zrobimy i zakryjemy sobie to. Jak widzicie, mamy takie coś, więc tu możemy zrobić schody, żeby to fajnie wyglądało. Brakuje nam schodów. Craft. Schody. Dużo nie będziemy robić, bo możemy przegiąć. O właśnie, przegięliśmy. Dobra, tak się prezentuje. Ale możemy jeszcze piętro zrobić, co nie zawsze piętro można dorobić. Więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, raz, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, 2, 3, 4, 5. Raz, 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 2, 3, 4, 5. I tu 5. Raz, 2, 3, 4, 5. No kurde. Ech. 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Wszędzie po 5. Widzicie, będzie to fajnie wyglądało w miarę. Robimy tak samo jak na dole. No ostatnie tutaj. Jak widzicie, możemy teraz na 3 okna tu dać. O. Gdzieś źle dałam, więc muszę tutaj ściągnąć. O. Będę potrzebowała piasku, to wiecie, piasek. O, nie tu.
No i tak się prezentuje początek domu. No i żeby to też na górze ładnie wyglądało, to robimy tak, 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 tak. Oj, źle postawiłam. O. No i teraz musimy znowu zrobić właz. Bo włazów wyszło nam mało. 8. Jeszcze nam mało wyszło. 8. Dobra. Jak nam będzie za mało, to dodamy. My. Zrobimy jeszcze raz. Dobra. O, o, o. I będzie za mało. Już widać, że jest za mało. Craft. Robimy z tego włazy. I mamy. O, tak się prezentuje początek i jeszcze schody, więc na spokojnie. O, tu schody. Musimy jeszcze tam porobić schody, więc dajmy 40, żeby nie przesadzić. Oj. No i jak widzicie, tu już będzie taki domek, ale jeszcze będzie dach, a dach zrobimy już w drugim odcinku. Jak ja naszykuję materiały na ten dach, na okna, no i na materiały na podłogę, więc widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!